Mamo, mamo, coś ci dam. Jedno serce, które mam. A ci sercu ludzi tak, mamo dziś lat.
Pięknie! Jeszcze raz.
Co tam? Co tam jest?
Nie ma nic. Jeszcze raz powiedz wierszyk.
Wierszyk?
Jeszcze raz powiedz. Mamo, mamo.
Uda się.
Nie udaj się. Coś ci?
<laughs> Jest gapa.
Gafa, tak. Jeszcze raz powiedz.
Coś ci dam.
No.
Jedno serce, które mam. A ci sercu ludzi świat, mamo się lat.
<laughs> Pięknie.
Mam.
A teraz powiedz panie Janie.
Panie Janie, po lasach wszystkie dzwony biją. Obudź się.
Bim, bam, bom.
Bom.
<laughs>
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, no.
Jeszcze mama.
Dobrze, jeszcze raz mamie.
Mamo, uda.
<laughs> Nie udaj się, tylko coś ci dam.
Coś ci dam. Jedno serce, które mam. A ci sercu ludzi świat.
Mamo, mamo,
Coś ci dam.
żyj 100 lat. <laughs> Uważaj na główkę. A powiedz teraz wierszyk Poszła Ola.
Bosia Ola się kola.
Do przedszkola.
Coś ci dam.
Zapomniała. Uważaj na głowę. Zapomniała czego?
A spala.
Parasola. A teraz powiedz, mam 2 latka.
A piku. Jedno serce, które mam.
Sięgam. <laughs> Wszystko ci się miesza.
Mama, ja chcę zobaczyć.
A co chcesz zobaczyć?